Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie w krótkim słowie, w krótkim komentarzu do czytania liturgicznego z dzisiejszej, z dzisiejszego dnia. Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział szósty, wiersze cztery do trzynastu. Mojżesz powiedział do ludu: Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jedynie, będziesz więc miłował Pana Boga Twojego z całego Twojego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję, wpowiwszy Twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do Twojej ręki jako znak, one będą Ci ozdobą między oczami. Wypisz je na odrzwiach swojego domu i na Twoich bramach. Gdy Pan Bóg Twój wprowadzi Cię do ziemi, o której poprzysiągł przodkom Twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, że da Tobie miasta wielkie i bogate, których nie budowałeś, domy pełne wszelkich dóbr, których nie zbierałeś, wykopane studnie, których nie kopałeś, winnice i gaje oliwne, których nie sadziłeś. Kiedy będziesz jadł i nasycisz się, strzeż się, byś nie zapomniał o Panu, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Będziesz się bał Pana Boga swego, będziesz Mu służył, na Jego imię będziesz przysięgał. Pan, Pan Bóg daje przez Mojżesza polecenie Izraelitom miłowania Go, kochania Go. To przykazanie, które też znamy, które zostało jeszcze udoskonalone przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Ale co to znaczy miłować Pana Boga? Mojżesz dał tutaj pewne wskazówki, które Izraelici, zwłaszcza ci tacy najbardziej żarliwi, najbardziej konserwatywni w wyznawaniu wiary, do dzisiaj stosują. Można zobaczyć zdjęcia tych najbardziej konserwatywnych przedstawicieli narodu wybranego, którzy noszą w czasie nabożeństw synagogalnych takie pojemniczki tutaj na, na czole, czy mają właśnie przy, na, na palcach, czy na rękach takie paski rzemienne, w których przechowują właśnie ten fragment Pisma Świętego, żeby nie zapominać o miłości Pana Boga. Ale czy rzeczywiście, czy, czy rzeczywiście chodzi o takie niezapominanie o miłości Pana Boga, czy może chodzi o coś troszkę innego, o to, żeby rzeczywiście pamiętać o miłości do Boga także wewnętrznie, tak? Nie tylko na zewnątrz poprzez jakieś właśnie kultywowanie pewnych tradycji, ale przede wszystkim wewnętrznie. Co to znaczy? Przede wszystkim to, że żyjemy w Bożej obecności. Ta Boża obecność y, y, oczywiście dla nas jest czymś oczywistym, natomiast nie zawsze w ciągu dnia jesteśmy w stanie sobie y, pomyśleć o Panu Bogu, pomodlić się. Czasami ten ogrom zajęć, różnych zadań, które stoją przed nami, nam to uniemożliwia albo nam w tym przeszkadza. Warto wtedy pamiętać o, tej, o tym, że ta modlitwa rano i wieczorem ma właśnie takie znaczenie, że pomaga nam żyć w Bożej obecności. Kiedy modlimy się rano i kiedy modlimy się wieczorem. Jakby zamykamy klamrą dzień. Dzięki temu no, zapraszamy Pana Boga rano do swojego życia, do swoich zajęć, obowiązków, a wieczorem, dziękując Mu za wszelkie łaski, przepraszając za zło, jakby podsumowujemy to, co się wydarzyło, to, co uczyniliśmy, to, co było dla nas ważne tego dnia. Dziękujemy za wszelkie dobro, przepraszamy za zło. W ten sposób właśnie żyjemy w Bożej obecności. Ofiarowujemy, ofiarowując Panu Bogu swoją pracę, swoje obowiązki, na przykład podczas modlitwy porannej, czy tuż przed rozpoczęciem z pracy, nawet tej pracy zawodowej, staje się ona modlitwą, tak? W ten sposób ukazujemy Panu Bogu, że Go miłujemy, że jest dla nas ważną postacią, że chcemy, by był częścią naszego życia. I o to w tym wszystkim chodzi. Żeby to mieć przed oczami i na rękach, to, to nie chodzi o noszenie jakichś specjalnych ozdób, które nam będą o tym przypominały, ale właśnie o to, żeby żyć w taki sposób, by Pan Bóg był obecny w naszym życiu. Nie tylko w niedzielę, nie tylko w święto, ale każdego dnia, wykonując naszą pracę, czy to będzie, prawda, wykładanie na sali uniwersyteckiej, czy praca fizyczna, czy praca w domu, jako, jako gospodyni domowa, jako matka, która zajmuje się swoją rodziną. Czyńmy to wszystko tak, jakbyśmy robili to dla samego Chrystusa. O tym mówił też święty Josemaría Escrivá de Balaguer do swoich uczniów, członków Opus Dei właśnie, żeby, żeby praca, którą wykonujemy, praca zawodowa, czy praca w domu, czy nasze obowiązki, jakie wykonujemy, jakiekolwiek by one nie były, by były tak czynione, żeby odbiorcą tychże, tejże pracy, tych obowiązków byłby sam Chrystus. Tak, tak, tak starannie je wykonujmy, że jakby odbiorcą tego wszystkiego był sam Zbawiciel. W ten sposób nasza miłość do Pana Boga nie będzie tylko jakąś pustą deklaracją, ale prawdziwą, pra-, czymś prawdziwym, rzeczywistością, czymś, co będzie wpływało na nasze życie doczesne, życie wieczne. Bo Mojżesz zachęca tutaj oczywiście, czytując to, ten fragment w kontekście Nowego Testamentu, zachęca nas do tego, byśmy przestrzegali tego przykazania, już nie tylko dla, nie, nie po to, żebyśmy weszli do jakiejś ziemi obiecanej tu na ziemi, ale właśnie żebyśmy osiągnęli raj, który jest prawdziwą ziemią obiecaną, którą Stary Testament zapowiadał obrazami tej ziemi świętej. Także naszą, naszym miejscem docelowym, naszej pielgrzymki, naszego wędrowania przez pustynię życia jest niebo, jest raj, jest miejsce przebywania z Chrystusem, z Bogiem. I miło, miło, miłując Pana Boga, miłując też bliźniego, do tego miejsca na pewno skutecznie będziemy podążać. Tego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie z wakacji, z urlopu. Trzymajcie się ciepło, z Bogiem.